No, załamałem się, jak to mówią. No, wpadłem też już w takie towarzystwo, gdzie popijaliśmy i tak dalej. No, człowiek kredyty też pozaciągał, bo trzeba było na lekarstwa, na to, na tamto. No. I później, no niestety, no, nie miał z czego spłacać, bo komornik usiadł na konto bankowe, zabierał. I niestety, no, za mieszkanie już nie było za co płacić, bo jak się udało tam jakieś 100 czy 200 zł wydębić z konta, to był cud. Także wszystko, jakieś premie, jakieś dodatki, jakieś coś, to wszystko szło na konto i komornik zabierał. No i nie płaciło się za mieszkanie, no bo trudno, no przez 2 lata prawie i później przyszli eksmisja i do widzenia, no. I człowiek poszedł na bruk.